Siemka, tutaj Pelek i pogadam sobie troszkę, kilka minutek na temat tego, co się dzieje i co się będzie działo w sierpniu na naszym kanale. A dziać się będzie mało, trzeba przyznać. Dziś mamy trzeci, <laughs> jak to nagrywam, jest minuta po północy, więc no, ale może być. Dziś może dodamy film, filmik a, kolejny zresztą z naszej rozgrywki w multi w Bad Company dwa. I już nie lamimy aż tak bardzo. I w sumie w tym miesiącu, a przynajmniej w tej połowie tego miesiąca, by było na tyle. Wyjeżdżamy teraz z Dawidem znowu. Najwcześniej cokolwiek pojawi się prawdopodobnie, nie wiem, gdzieś około dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego sierpnia, czyli w zasadzie sam koniec. Później na pewno wrzesień jeszcze coś się będzie pojawiać, znaczy to już na pewno będzie, będziemy wrzucać, mam nadzieję, regularnie coś, cokolwiek. Wtedy już prawdopodobnie też będziemy wrzucać materiał z Battlefielda trzy. W sumie teraz w sierpniu też Dawid ma zamiar e, robić jakieś nagrania z tego StarCrafta dwa. Ja myślę, że będę nagrywał coś z Lola, ponieważ znowu zacząłem grać w League of Legends i myślę, że w sumie ktoś by był może zainteresowany tym. Chociaż nie jestem Master of the Masters, e, no ale coś tam pograć można. Można ponagrywać też kolegów, jak grają. No w sumie i co dalej? No na pewno teraz we wrześniu będzie troszkę lepsza jakość tego wszystkiego. Już jednak miesiąc roboty coś daje, choć filmików nie jest jakoś specjalnie dużo, bo ile tam jest tego, może sześć, siedem, no z jutrzejszym może będzie siedem albo osiem, już sam nie wiem nawet. No i w sumie no co, na razie tyle, pogadałem troszeczkę, no, życzę miłego dnia albo dobrej nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Cześć!